To już ostatnie pociągnięcia pędzlem i poprawki. Dobiegają końca prace nad muralem powstającym na ścianie wzdłuż parkingu przy Zespole Szkół Elektroniczno-Telekomunikacyjnych. Mural nawiązujący do kolejowej historii szkoły powstaje w ramach jubileuszu 60-lecia. Ma około 400 metrów kwadratowych, w dodatku ściana, na której powstaje, niezwykle chłonie farbę. Powstanie muralu nie byłoby więc możliwe, gdyby nie sponsorzy Marux i Dulux. Firma Marux wykonała podkład, Dulux przekazała farby. Choć prace zaczęły się 3 października, historia projektu sięga dużo wcześniej. Pomysłodawczynią jest nauczycielka Ewa Łakoma-Spławska.
Już był tu kiedyś mural, bardzo ładny, ale robiony przez graficiarzy na drzwi otwarte. I też młodzież tymi sprayami malowała. No i potem, jako że firma Marux malowała w mieście murale, no to stwierdziłam, że może by u nas tą samą metodą, że firma Dulux daje farby, no i za to logo ma, firma Marux się przyłoży, no i zaczęłam dreptać. No i potem 2 lata przerwy pandemii i w ubiegłym roku, we wrześniu, szef powiedział robić konkurs. No i w ubiegłym roku zrobiliśmy konkurs. Wyłoniliśmy najlepszy, chociaż nie był, wszyscy nie głosowali za tym. Był jeszcze jeden bardzo ciekawy. Rozdaliśmy nagrody. W czerwcu firma Marux robiła podkład. No i czekaliśmy do września. No i we wrześniu tak powolutku rozkręcaliśmy.
Konkurs na projekt wygrała Amelia Rakowska, dziś już absolwentka. Za pędzel złapał artysta i nauczyciel plastyki w szkole Maciej Piotrowski. Poza pomocnikiem malującym na wysokości artystę wspomogli uczniowie, a także zorganizowana na Zatorzu akcja społeczna, podczas której każdy, kto chciał, mógł złapać za pędzel, a także zostawić swój podpis na pamiątkę.
W ogóle sobie nie wyobrażałem, że coś takiego zostanie zrealizowane, ale tutaj hojność sponsorów, tutaj nie ukrywam, firmy Dulux i firmy Marux, no umożliwiła nam stworzenie takiego pięknego murala. Lokomotywa to jest właściwie taki nasz symbol tej naszej szkoły, zresztą można powiedzieć, prawie od zawsze stoi przed budynkiem szkoły model parowozu. Natomiast tutaj mamy no tak nawiązanie do teraźniejszości, tak? Czyli do tych naszych kierunków, w których teraz kształcimy, bo nie kształcimy już w kierunkach kolejowych, kształcimy w kierunku technik informatyk, elektronik, teleinformatyk, technik reklamy i od tego roku technik programista i to jest nawiązanie do tych nowych kierunków, do tej nowoczesności.